Witajcie z Kurzej Góry, jestem w Kurzętniku, Warmia i Mazury, ośrodek narciarski Kurza Góra, ośrodek wchodzący w skład grupy Pingwina. Dzisiaj trochę o ofercie letniej sobie powiemy, bowiem będzie wieża widokowa. Oczywiście, no, nie omieszkam nie dodać czegoś o nartach i o nowej atrakcji tutejszej, bodajże od roku funkcjonującej, czyli o rowerach. Także zapraszam Was na mój film z Kurzej Góry w Kurzętniku. Po zimowej wizycie na Kurzej Górze witam Was latem, złożyłem obietnicę i się z niej wywiązuję. Jestem na wieży widokowej, bodajże drugiej wieży widokowej w grupie Pingwina, zaraz po tej słynnej na Słotwinach. Rzeczywiście trochę niższej i o trochę innej tematyce. Zapraszam Was na, wpierw na taką ścieżkę, a potem na samą wieżę widokową. Tak jak już mówiłem, tematyka jest inna. Tutaj jest tematyka około krzyżacka, tematyka historyczna. Dlaczego? Znajdujemy się na terenach dawnego państwa krzyżackiego. Tutaj niedaleko yy, zamek w Kurzętniku, więc i tematyka musi być yy, z tym związana. Co roku tutaj też jest yy, taka rekonstrukcja bitwy yy, w Kurzętniku, której nigdy teoretycznie nie doszło. Widoki tutaj są naprawdę, sami spójrzcie, przepiękne. W tle Nowe Miasto Lubawskie z górującą katedrą, kościołem, a tutaj poniżej trasy narciarskie. Oczywiście zapraszam Was na mój film zimowy z Kurzej Góry, do którego link będzie tutaj. I tam będziecie mogli zobaczyć, jakie zimą tutaj są warunki i po jakich trasach tu można jeździć, a jest po czym jeździć. Jak na północną Polskę jest to największy ośrodek w północnej Polsce narciarski. Jest jeszcze pewna niespodzianka w postaci bardzo, bardzo nowoczesnego systemu naśnieżania. Razem funkcjonuje tutaj około trzech kilometrów bardzo dobrze przygotowanych tras, więc myślę, że bardzo warto tutaj przyjechać, szczególnie że jest to niedaleko Iławy, Torunia, a nawet i Bydgoszczy.
A tutaj w tym kierunku, zobaczcie, widać kościół w Kurzętniku, a na tej, na tym wzgórzu są ruiny Zamku Krzyżackiego. Będąc w Kurzętniku, naprawdę warto tam wjechać i poobcować. Oprócz tutejszej takiej teoretycznej części, na żywo można z tą krzyżacką duszą poobcować. I oczywiście w ciągu całej wycieczki nie opuszcza nas widok tej wspaniałej, wielometrowej konstrukcji wieży widokowej, jednej z dwóch na ten moment w grupie Pingwina, ale niedługo dojdzie do tego trzecia w Wiśle na Skolnitym. Co trzeba jeszcze powiedzieć, trafiła się bardzo fajna pogoda. Jak na wrzesień, może nie jest szczególnie gorąco, nie ma słońca, ale jest co najważniejsze dobra widoczność i to się liczy. Oczywiście można tutaj też przyjechać zimą, są odpowiednie pakiety narty plus wieża widokowa i z tego też warto skorzystać, bowiem wtedy jest y, trochę y, taniej. Sama wieża widokowa ma około trzydzieści pięć metrów, została oddana do użytku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a jej budowę rozpoczęto dwa lata wcześniej, bowiem w dwa tysiące dwudziestym roku. Zbudowana jest prawie w całości z drewna, podobnie jak ta w Krynicy Zdroju. W pewnym momencie tutejsza trasa, tutejsza ścieżka przebiega nad trasą narciarską <laughs> numer jeden. Łatwa trasa zimą, tak jak sobie już wcześniej mówiliśmy, naprawdę fajnie przygotowana, przygotowywana często w pierwszej kolejności. W zeszłym roku bodajże już nawet pod koniec listopada można było jeździć. Ale w tym miejscu nie o nartach chciałbym powiedzieć, a o rowerach, bowiem tutejsza taśma na pewno najdłuższa w Polsce, jedna z dłuższych podejrzewam w Europie, obsługuje bike park. Tutejszy bike park oddany rok temu.
Trzy trasy profesjonalne, zielona, niebieska i czerwona, dużo band, mult, stolików. Naprawdę jest tutaj naprawdę dla rowerzystów po czym jeździć. Tutaj jeszcze spójrzcie z drugiej strony, tu się taśma zaczyna, tutaj dwa orczyki i zimą i latem naprawdę tutaj można się porządnie wyszaleć. A tutaj zobaczcie, jedna z dwóch rzeczy, których na pewno nie ma w Krynicy, a które są na Kurzej Górze, czyli takie przejście ponad trasą, naprawdę fajnie zrobiona konstrukcja. I drugi bardzo ciekawy pomysł, którego nie ma w Krynicy, są to śród, tutaj taka budka śródtrasowe, chciałoby się powiedzieć, toalety. A tymczasem zobaczcie, wieża widokowa w pełnej krasie. Naprawdę ta konstrukcja <laughs> robi wrażenie. Może nie jest tak wyniosła jak ta w Krynicy. Tamta jest o ponad dziesięć metrów wyższa, no ale jesteśmy w północnej Polsce, więc jak na tutejsze ukształtowanie jest to naprawdę imponująca konstrukcja. Ja już rozpoczynam wejście pod samą wieżę widokową, więc i widoki robią się coraz bardziej zacne. No a za mną w pełnej krasie ośrodek narciarski.
W połowie samego wchodzenia na wieżę, już przy samym szczycie, yy, warto odbić nie na prawo, tylko na chwilę w lewo. Taki tarasik, a jaki widok. Pierwszy raz widać y, tutejsze poletko do y, summer tubingu, największy w Europie kompleks y, zjeżdżalni do summer tubingu. Dotarłem na szczyt wieży widokowej na Kurzej Górze. Wyżej się już nie da. A widoki tutejsze są naprawdę y, przecudowne. Od ośrodka narciarskiego przez sam Kurzętnik, Nowe Miasto, y, jeziora Pojezierza Brodnickiego, Drwęce, przez chwilę nawet i kajakarzy na Drwęcy było widać, bowiem jest to rzeka bardzo y, kajakowa. Tak jak sobie w trakcie całej drogi powiedzieliśmy, mnóstwo aktywności, naprawdę moc aktywnych form wypoczynku, od summer tubingu przez rowery, no i oczywiście zimą narty. Pojezierze Brodnickie jest to naprawdę miejsce, które warto odwiedzić, które przede wszystkim oferuje mnogość, tak jak już mówię, mnogość tych form aktywnego wypoczynku.